W dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, jak się wymawia nazwy firm, szczególnie te trzy firmy tutaj. To są wszystkie firmy, które są związane z samochodami. Nie każde słowo tutaj jest angielskie. To niektóre słowa to po prostu wam powiem, jak je wymawiamy w Stanach. To nie znaczy, że musicie zmienić, jak mówicie te nazwy, jak je wymawiacie. O to nie chodzi. Tylko żebyście wiedzieli, jak się je wymawia w Stanach. Pierwsza firma to jest firma Lamborghini. To jest oczywiście włoska firma i bardzo często słyszę, że Polacy mówią coś takiego jak Lamborghini. I z ciekawości sprawdziłem, jak się mówi Lamborghini po włosku i się okazuje, że prawie tak jak po angielsku. My mówimy Lamborghini, oni mówią coś takiego jak tak Lamborghini albo coś takiego. Tylko musicie używać swoją rękę i wtedy od razu powiecie poprawnie, tak jak się mówi po włosku. A to się mówi Lamborghini. I bardzo często słyszę, że Polacy mówią Lamborghini i dla mnie to jest śmieszne przez to, że po angielsku genie to jest dżin. To znaczy, tak jak Aladdin, on znalazł tą lampę i miał dżina albo coś takiego. I to się nazywa genie po angielsku. Genie. I sobie wyobrażam, jak słyszę Lamborghini, to sobie wyobrażam, że nie wiem, Aladdin znalazł tą lampę i ten dżin wyszedł, ten genie. I Aladdin chciał, wiesz, nie wiem, złoto albo coś takiego. Ale ten dżin mu powiedział: nie, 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 bo ja nie jestem normalny genie, ja jestem Lamborghini. To tylko możesz poprosić o samochody, które są produkowane przez Lamborghini. On jest ten Lamborghini Lamborghini. Następna firma to jest firma Hyundai. I wiem, że Hyundai to jest, nie wiem, koreańska firma albo coś takiego, może japońska, chyba koreańska, nie jestem pewny. Ale nie północna koreańska, bo ja myślę, że oni, wiesz, nawet nie mają jedzenia, to nie wiem, nie produkują samochody, bo jakby produkowali samochody, to by chyba zjedli te samochody, bo są tacy głodni. Ta firma w Stanach oficjalnie się wymawia Hyundai. Tak samo jak słyszę, że w Polsce oficjalnie w reklamach zamiast mówić McDonald's, to oni mówią McDonalda.
Okej, wiesz, tak się nie mówi po angielsku, ale tak zdecydowali nazywać tą firmę w Polsce. Tak samo Snickers. Jest ta firma Snickers. I oglądałem polskie reklamy i mówią Sneakers. I wiesz, tak się nie mówi, to jest Snickers, nie Sneakers, nie Sneakers. Ale oczywiście oni to wymawiają w taki sposób, żeby było łatwiej dla Polaków, żeby to wymówić. I tak samo zrobili z Hyundai. Wiesz, nie wiem, jak to się mówi po koreańsku i tak naprawdę mnie to nie obchodzi, ale <laughs> wiem, że w Stanach oficjalnie w reklamach to oni mówią Hyundai. Hyundai, Hyundai. Myślę, że czasami ludzie mówią Hyundai. To myślę, że ogólnie usłyszysz Hyundai albo Hyundai. I myślę, że w Polsce prawdopodobnie wymawiacie Hyundai bardziej tak jak w Korei oni wymawiają. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, jak oni to wymawiają, ale w Polsce mówicie coś takiego jak Hyundai albo coś takiego. To sobie tak wyobrażam, że w Korei, że oni tak wymawiają tak Hyundai. Hyundai to dla mnie brzmi jak na przykład jakbyś grał jakąś grę, wiesz, że tak bijesz się, tak jak Street Fighter albo Mortal Kombat, albo nie, jak to mówicie, Mortal Kombat, Mortal Kombat, strzelisz jakiś taki fireball, tak Hyundai! I potem taki, pff, taki ogień wystrzeli, tak sobie to wyobrażam. I ostatnia firma to jest firma Mustang. Mustang, znaczy Ford Mustang. I mi się wydaje, że w Polsce wy mówicie coś takiego jak Mustang. Ja nie wiem, czy to jest prawda, tak słyszałem. Jest mi trudno uwierzyć, że ktoś by to wymawiał Mustang. To mam nadzieję, że tak naprawdę nie mówicie, ale jak mówicie tak, to okej, ja was przeproszę, to jest okej. Możecie mówić, jak chcecie. Ale Mustang, to się wymawia Mustang. Wiesz, Mustang, to sobie wyobrażam, że co, jest ten samochód jest zrobiony z musu? Wiesz, taki deser, to jest tak jak, nie wiem, co to jest, to jest tak jak budyń albo coś takiego, że tak, nie wiem, otworzysz, wiesz, kupisz sobie nowego Mustanga i tak otworzysz drzwi i tam w środku ten samochód jest tak pełny jakiegoś czekoladowego musu i to tak, ugh. Bo on tak i tak <laughs> wsiądziesz w ten mus, to tak sobie wyobrażam, jak słyszę Mustang. To pamiętajcie, że to się mówi Mustang, Ford Mustang. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. A mam nadzieję, że się nauczyliście czegoś i że jak będziecie mówić po angielsku, to będziecie mówić Mustang, Hyundai I Lamborghini. Oczywiście wiem, że po polsku to może by dziwnie brzmiało, jakbyście rozmawiali z Polakami i byście mówili: hej, widziałeś ten nowy Lamborghini? Wiesz, to tak dziwnie brzmi. To rozumiem, że jak będziecie mówić po polsku, to może jest lepiej, żeby wymawiać te słowa po polsku. To ogólnie dzięki, że oglądacie mój kanał. Dajcie kciuka do góry, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach i do następnego razu. Cześć!